Hej wszystkim! Witam w kolejnym odcinku programu Zrób to sam! Jest to odcinek specjalny, ponieważ po pierwsze dokładnie za tydzień przypada Dzień Matki, który obchodzimy już od starożytności, a po drugie jest to odcinek specjalny, ponieważ ostatni w takiej właśnie plastycznej formie. Już za tydzień zapraszam Was na kolejne odcinki programu Zrób to sam z Jackiem, aczkolwiek będą one zupełnie inne. A jakie? Przekonacie się niebawem. A zatem do dzieła! Dzień Matki, wspaniałe święto, a zatem musimy nasze rodzicielki wspaniale wynagrodzić w jakiś sposób. W związku z tym przygotujemy dzisiaj wspólnie laurkę trzy D. Do przygotowania laurki potrzebujemy dwóch kartek papieru, może być kolorowy, biały, techniczny, jaki posiadacie, bloku kolorowego, nożyczek, kleju w sztyfcie oraz wspaniałego humoru. Na początek bierzemy dwie kartki papieru, które zginamy na pół. Jedną z tych dwóch kartek odkładamy sobie na bok, ona będzie tworzyła okładkę naszej laurki. Drugą natomiast będziemy teraz nacinać nożyczkami po to, aby po otwarciu naszej kartki to, co będzie znajdowało się w środku, było wypukłe i symulowało efekt trzy D. A zatem w miarę blisko jednej z krawędzi tutaj naszej zgiętej kartki nacinamy słupek. Niezbyt wysoki, pamiętajcie, że to będziemy musieli potem wykorzystać. Staramy się, żeby nacięcia były w miarę podobnej wysokości, najlepiej tej samej. Z drugiej strony robimy dokładnie to samo.
I obok tego drugiego słupka wycinamy drugi mniejszy. Po prostu nacinamy troszeczkę mniejszą wysokość. Otwieramy kartkę i wyginamy najpierw te nasze największe wycięte słupeczki do zewnętrznej strony. Po czym ponownie tą kartkę zamykamy, tak aby tutaj te górne krawędzie naszych słupków zagięły się w odpowiedni sposób. Więc po prostu zaginamy karteczkę, wsuwamy tutaj to, co wycięliśmy, do środka. W ten sposób powstało nam coś takiego. Jak widzicie, wygląda to już całkiem nieźle. Pozostało nam jeszcze zagięcie tutaj tej kartki, tego wycięcia. I to również robimy w podobny sposób. Przy czym, o właśnie, zginamy ją tak. Ona jest trochę mniejsza. Od, odłożyliśmy sobie karteczkę na bok rozłożoną. Następnie przejdziemy do ozdabiania wnętrza naszej laurki. Do tego potrzebne, y, zrobimy tutaj w środku kwiatki. Najlepiej, y, chyba najprościej będzie wyciąć tutaj tulipany, aczkolwiek możecie zrobić też inne, takie jakie przyjdą Wam do głowy. I aby je wykonać, y, musimy wyciąć y, z tego zielonego koloru paseczki odpowiedniej długości, tak aby pasowały one do wnętrza naszej kartki. One będą łodyżkami kwiatów. Jak widzicie, musicie starać się je wyciąć w takiej wysokości, aby też kielichy kwiatów nie wystawały nam poza zagiętą kartkę, czyli możecie sobie najlepiej przykładać je tutaj i zaginać w ten sposób. I wycinamy takie co najmniej trzy, tak jak tutaj mamy y, trzy wypukłości w naszej kartce. W ten sposób powstały nam łodyżki kwiatów o różnej wysokości. To jest bardzo ważne, żeby stworzyć jeszcze większe wrażenie przestrzenne. Następnie bierzemy kartkę w innym odcieniu, w innym kolorze. Z tej kartki wytniemy kielichy, kielichy naszych kwiatów. Ehm, muszą one być różnej wielkości. Znaczy najlepiej, żeby były różnej wielkości. E, do tego celu em, Musimy też sobie je przypasować do naszej tutaj e, planszy trzy D. Następnie wycinamy e, oczywiście odpowiednie kształty kielichów. Najlepiej jest zgiąć sobie kartkę na pół. E, wtedy przy-, wiemy na pewno, że obie strony będą równe. I wycinamy takie właśnie różnokolorowe kielichy. Jak widzicie, kielichy naszych kwiatów i e, łodyżki są już gotowe. Czego może jeszcze tym kwiatom brakować? Oczywiście listków. Aby wykonać listki do naszych łodyżek tulipanów, potrzebujemy znów zielonej kartki w tym samym odcieniu, e, co łodygi. Em, mamy łodyg dokładnie pięć, więc wycinamy pięć lub dziesięć listków, tak aby można było nimi okleić te nasze wspaniałe łodyżki. Aby przyspieszyć ten proces, możemy zgiąć karteczkę. Na przykład. Dobrze, nasze łodyżki, kwiatki y, oraz y, listki są już gotowe. Możemy przejść zatem do przyklejania ich na naszą planszę. Do tego celu polecam najpierw przykleić je sobie, yy, najpierw przykleić same łodyżki. Bierzemy klej biurowy i smarujemy naszą łodyżkę. Oczywiście nie musimy jej całej smarować, gdyż ona jest przyklejona do e, karteczki tylko częściowo. I przyklejamy ją do wystającego elementu naszej laurki trzy D, czyli tak jak widzicie tutaj do tego kartonika.
Czekamy, aż klej wyschnie. Kiedy klej wyschnie, przejdźmy do przyklejania listków naszych wspaniałych kwiatów. Tutaj smarujemy zaledwie jeden z krańców naszych listków, tak aby móc go przytwierdzić w odpowiednim miejscu. O, właśnie tak. I przyklejamy kolejne listki. Jak widzicie, łodyżki naszych kwiatów oraz listki są już gotowe, a zatem pozostało nam tylko przykleić kielichy kwiatów, które wcześniej wycięliśmy. Przejdźmy do dzieła. Jak widzicie, nasza laurka trzy D w środku jest już gotowa. Następnie, yy, i teraz uwaga, jeżeli klej, którym kleiliście kwiaty, yy, elementy kwiatów ze sobą, jeszcze nie do końca wysechł, nie róbcie tego. Natomiast jeżeli jest już on zupełnie suchy, to przejdźmy do zamknięcia tej laurki. Właśnie w ten sposób. I teraz widzimy, że nic nam tutaj poza nią nie wystaje. I aby ta laurka nie wyglądała oczywiście z zewnątrz tak, jak wygląda, musimy przykleić do niej drugą kartkę, którą mieliśmy zgiętą na samym początku. Mhm. I w tym celu musimy wziąć do ręki klej biurowy i posmarować naszą kartkę klejem. Oczywiście najlepiej zrobić tak, żeby była cała posmarowana, aczkolwiek nie musi. Najważniejsze, żeby krawędzie były dobrze pokryte klejem, tak aby one podtrzymały konstrukcję naszej kartki. Następnie bierzemy drugą kartkę czystą i przykładamy równiutko do krawędzi kartki posmarowanej klejem i dokładnie przyciskamy, tak aby klej związał ze sobą obie strony.
Sprawdzamy, czy nic nam się w środku nie pokleiło. I odwracamy to, co tutaj przykleiliśmy na drugą stronę. Smarujemy oczywiście drugą stronę również klejem. Oczywiście tą tutaj wyciętą, żebyście przypadkiem nie przykleili tego, co macie w środku. Smarujemy dokładnie krawędzie. Tutaj przy tych wycięciach również smarujemy dokładnie klejem. I jeżeli już całość pokryjemy odpowiednią warstwą, zaginamy naszą kartkę i równiutko przyklejamy do tej posmarowanej klejem. Następnie otwieramy, tak aby się upewnić, czy oby na pewno nasze kwiatki się nie przykleiły w środku. Jak widać, u mnie żaden się nie przykleił. I czekamy, aż klej zastygnie. Kiedy nasza kartka wyschnie i obie części, zarówno zewnętrzna, jak i wewnętrzna, połączą się ze sobą, zamykamy ją. Następnie, tak jak widzicie, kartkę będziemy wręczać w ten sposób. A zatem tutaj mama będzie sobie otwierała, będzie miała napisane jakieś wspaniałe życzenia od Was. To jest góra naszej kartki, a to dół. Musimy ją jeszcze tylko ozdobić, tak aby było wiadomo, do kogo ta kartka jest skierowana. I do tego celu użyjemy właśnie sznur, na przykład sznurka jutowego, czy też włóczki, muliny, zależy co posiadacie w waszych domach. Ehm, po prostu bierzemy sobie sznurek, jakąś taką długość, na przykład, o, ucinamy nożyczkami kawałek sznurka i teraz będziemy oklejać sobie tą kartkę tym właśnie sznurkiem. W jaki sposób to zrobicie i tak dalej, to zależy wyłącznie od waszej wyobraźni. I tak, bierzemy klej biurowy i możemy zrobić tak, że smarujemy sobie tutaj krawędź naszej kartki klejem.
Zróbmy tak, te dwie krawędzie posmarujemy klejem, do którego następnie będziemy przyklejać nasz sznurek. Róbmy to w miarę dokładnie, żeby sznurek nam się trzymał. Kochani, jak widzicie, nasza kartka na Dzień Matki jest już gotowa. Tak wygląda moja tutaj strona tytułowa. Możecie dodać napis dla mamy w środku, kiedy ją otworzymy. Prezentuje się przed nami łąka pełna pięknych kwiatów. Myślę, że życzenia możecie napisać tutaj właśnie w tym miejscu. Co będziecie życzyć waszym mamom, to zależy wyłącznie od was. Myślę, że jeżeli dodacie jeszcze piosenkę, taką jak na przykład A ja kocham moją mamę, co ma włosy jak atrament, i nauczycie się całej tej piosenki, zaśpiewacie ją i wręczycie mamie te wspaniałe laurki, wasze mamy będą przeszczęśliwe. Myślę, że może się nawet wzruszą na to, co zobaczą i co usłyszą. Ja w moim imieniu chciałem wam wszystkim bardzo podziękować za to, że byliście ze mną tak długi czas i chciałem zaprosić was na kolejny odcinek programu Zrób to Sam już za tydzień, ale tak jak powiedziałem na samym początku, będzie to początek zupełnie nowej przygody. Razem będziemy poznawać zupełnie nowy świat. Do zobaczenia!